W tym filmie powiem, ile wydaliśmy na stan surowy otwarty, ale bez dachu, bo dach jeszcze się robi i będzie dopiero za parę dni. E, powiem też, ile to mniej więcej trwało oraz jakie mamy dalsze plany. Jeżeli chodzi o wydatki, no to w tym momencie wydaliśmy sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych i w tej kwocie mamy tak. Wszelkiego rodzaju papierki, czyli projekt plus pozwolenia, plus te wszystkie inne rzeczy, siedemnaście tysięcy dwieście złotych. Projekt był indywidualny, bo nie mogliśmy znaleźć domu, który by nam pasował w stu procentach. Jak tak patrzyliśmy, no to projekt kosztuje pięć tysięcy, plus zmiany, które byśmy wprowadzili pewnie dwa trzy tysiące, plus jeszcze naniesienie tego na, na mapy i tak dalej, adaptacja projektu też około dwóch trzech tysięcy, więc wyszliśmy po prostu z założenia, że lepiej zrobić indywidualny. Dalej mamy kierownika cztery i pół tysiąca. I teraz tak, jeżeli chodzi o sam dom, to tutaj wyświetlam w tym momencie to, jak on wygląda. Zaznaczę, że jest on dosyć nietypowy, ma dosyć obszerny salon, w związku z, ty-, z czym jest tutaj dużo jakichś tam wzmocnień i tak dalej. Plus też mamy jakąś tam płytę fundamentową, też trochę udziwnioną. No i ogólnie jest tutaj masa stali i betonu, jest to wszystko prawdopodobnie przewymiarowane i spokojnie można by wybudować wersję bardziej, bardziej lightową, ale tak konstruktor stworzył, no i koszty ponieśliśmy takie, jakie ponieśliśmy. No więc tak, jeżeli chodzi o koszty już samego domu, no to podstawa to płyta fundamentowa osiemdziesiąt tysięcy sto złotych nas kosztowała, z czego trzydzieści trzy tysiące robocizna, materiał pięćdziesiąt osiem sto, ale łącznie też udało nam się wynegocjować jedenaście tysięcy rabatu. Dlatego wychodzi finalnie osiemdziesiąt tysięcy. Natomiast jestem przekonany, że można było to zrobić taniej, gdyby konstruktor nie wwalił tej, do tej płyty tyle stali. Natomiast trochę tej stali, e, poszło. Dalej mamy ściany parteru. Kosztowały nas trzydzieści trzy tysiące dwieście złotych i tutaj robocizna dwadzieścia jeden, materiał piętnaście. No i udało nam się wynegocjować też dwa tysiące osiemset złotych rabatów. Stąd wychodzi finalnie trzydzieści trzy dwieście. Dalej mamy pierwszy wieniec, strop, ściany góra plus drugi wieniec, e, i te wszystkie inne cuda wianki, jak na przykład te podciągi, jak to się tam nazywa. To wszystko kosztowało nas sześćdziesiąt jeden tysięcy sto złotych, z czego robocizna była najdroższa, bo czterdzieści dwa tysiące. No tutaj się nie dziwię, bo faktycznie bujali się z tym przez parę dni. No i trochę trzeba mieć pojęcia, żeby to wszystko zrobić, tak jak patrzyłem. E, dalej materiał dwadzieścia cztery osiemset, no i rabatów, e, wynegocjowaliśmy sobie pięć tysięcy siedemset, więc finalnie wyszło sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćdziesiąt jeden tysięcy sto złotych. Tutaj jeszcze podział, ile wydaliśmy na poszczególne rzeczy. Jeżeli chodzi o robociznę, to na nią wydaliśmy dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o materiał, no to na stal wydaliśmy dwadzieścia dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, na beton czterdzieści trzy tysiące osiemset, trochę dużo, tak szczerze powiedziawszy. Na styropian, który jest pod płytą i wokół płyty sześć tysięcy, na pustaki i cement, czy tam zaprawę dwadzieścia tysięcy sto pięćdziesiąt i na różnego rodzaju, e, pierdoły, które też były potrzebne, szesnaście tysięcy siedemset. Wszystko się wyświetla na ekranie, więc można sobie to wszystko przejrzeć, jeżeli kogoś ciekawe jakichś szczegółów. No i tak, jeżeli teraz chodzi o dalsze etapy budowy, no to oczywiście priorytetem jest dach.
W tym momencie cieśle byli jeden dzień, coś tam pomierzyli, założyli jedną murłatę, no i od poniedziałku wchodzą i działają. Według tego, co gadałem, to dwa trzy dni im zajmie konstrukcja, później deskowanie, no to papa i później dachówka. I mniej więcej w ciągu dwóch tygodni dach będzie skończony. To byłoby bardzo dobre, bo za dwa tygodnie jedziemy na dwa tygodnie na wakacje, w związku z czym fajnie jakby skończyli w tym czasie ten dach. Jeżeli chodzi o koszty dachu, wiem ile one będą wynosiły, ale jeszcze nie zdradzam. Sprawdzimy, czy się wszystko pokryje i się będzie zgadzało z tym, co się zapowiada. Dalej mamy oczywiście okna. Okna już mamy zamówione. Tutaj znalazłem bardzo fajną firmę, która nie dość, że miała bardzo fajne ceny, miała jeszcze swoich monterów zatrudnionych, nie zlecają tego, tylko mają po prostu swoją ekipę. To jeszcze dosyć szybko te okna załatwili. Teoretycznie jest wpisane dwa miesiące, ale jak gadałem z panią, z panią, która nas obsługiwała, to mówi, żeby absolutnie się tym nie sugerować i że te okna na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będą szybciej. I tutaj nawet doszło do takiej sytuacji, że nie wiedziałem, czy przypadkiem nie będą szybciej niż dach. Ale chyba raczej będzie to wszystko, wszystko w terminie. Tutaj dodam, że okna będą interesujące, bo mamy dosyć interesujące przeszklenia, tak? Więc cena nie jest najmniejsza, ale widok jest oszałamiający, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. No i po tym, jak nam zamontują okna i dach, no to lecimy. Prąd, wod-kan, rekuperacja, klimatyzacja, pompa ciepła, styropian, podłogówka, wylewki, tynki i tak dalej. Więc dopiero teraz zaczną się prawdziwe koszty. Chciałem część rzeczy robić sam, natomiast ilość mojego wolnego czasu wynosi mniej więcej minus dwie godziny dziennie, w związku z czym chyba jednak nie będę tego robił sam, tylko to po prostu pozlecam, bo się fizycznie niestety nie wyrobię. Swoją drogą rozpierdzielają mnie pytania na YouTube w komentarzach na przykład: ej, czemu nie budujesz sam domu? Dziwne, że nikt nie pyta, ej, czemu nie pieczesz sam chleba? W każdym razie nie wiem, na ile uda mi się tutaj coś faktycznie porobić, a ile będzie zlecone, natomiast podejrzewam, że większość będzie zlecona. Chociaż zobaczymy, nie mówię nie, chętnie bym sobie coś popracował, więc może się coś uda porobić. No i teraz kwestia, która też dla niektórych jest istotna, ile trwało budowanie tego wszystkiego? E, dwa i pół miesiąca. Mniej więcej, tak pi razy drzwi, tam plus minus tydzień. Z czego podejrzewam, że gdyby ekipa non-stop to robiła, a nie robiła sobie przerw, to zrobiliby to w półtorej miesiąca albo nawet i krócej. Płyta fundamentowa mniej więcej powstawała dwa tygodnie, tylko tak jak mówię, my mamy jakieś tam ostrogi po bokach i jakąś tam, nie wiem, masę stali i tak dalej, więc to przewymiarowane jest i, i zwariowane, więc trochę im dłużej to zajęło. Dalej ściany parteru zajęły im cztery dni, później zrobienie tych wszystkich szalunków na wieniec i na strop, stropu jest całkiem około siedemdziesiąt metrów, ale to zajęło im też coś koło tygodnia, powiedzmy, z wylaniem oczywiście betonu. No i później tą górę robili też parę dni. No wiadomo, no to było trochę kłopotliwe i czasochłonne, natomiast nawet chyba wpływa w miesiąc by się zmieścili, nie no, w miesiąc to nie, ale tak półtorej miesiąca by dali radę spokojnie, gdyby było trzeba. No i teraz tak, w najbliższym czasie będą koszty dachu, będą koszty stanu surowego otwartego, stanu surowego zamkniętego, E, będziemy sobie też yy, okna, a czy otwory na okna przygotowywać, bo trzeba je oczywiście wyrównać, więc to będziemy robili. No a później lecimy z tymi wszystkimi instalacjami. Jeżeli chodzi o to, co będzie w środku, to będzie rekuperacja, będzie klimatyzacja i będzie pompa ciepła, e, ta powietrze, woda czy coś takiego. Jeszcze modelu nie wybrałem, więc nie wiem jaki, natomiast na to się zdecydowaliśmy w tej chwili. No i ogólnie fajnie byłoby w tym roku zrobić te wszystkie instalacje, a i może na początku przyszłego wylewki, tynki. Zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. A się zastanawiam, czy wylewki i tynki można robić zimą, a o to muszę jeszcze popytać kierownika i poczytać w internecie. W każdym razie na chwilę obecną to tyle. Na razie.